Hej, siemanko, tu vroeN. No i co? No i czas na dalszą część Darksidersa. O, proszę, zaczynamy od jakiegoś krótkiego filmiku. Złe bobo się tu... O, tu ta... To ta menda i tu chronosfera. Zatem zakładam, że z pistoletu nie trafiam. Znaczy, w sensie nie działa. No to trzeba shurikenem. Hop. Biegiem. Biegiem przez piach. Biegusiem, bo mnie czerw zeżry. O!
Samael wasn't kidding about those worms.
Perfect timing.
And the Stygian's supposed to be the mean one.
Taka łajza wielka, patrzcie go. Dobra, jadę dalej. Kurde. Jaka wielka... O nie! Tam jest skarb. Tam cholera jest skarb. Dobra, wlezę tu, zobaczymy, co się stanie. Czy mnie zeżry, czy mnie nie zeżry? O, cię pieron. Zeżrył. Hehe. Dobra, chciałem sprawdzić.
Samael wasn't kidding about those worms. And the Stygian's supposed to be the mean one.
O. Cholera jasna, jak ja tam dojdę? Do skrzyneczki. No przecież jak byk tam jest skrzynka, widzicie ją stąd, nie? O, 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 o. Tu, tu, o, tu. Teraz mnie zeżry znów. Na pewno. Czerwie pierońskie.
Samael wasn't kidding about those worms. And the Stygian's supposed to be the mean one.
Hmm, dobra, idę dalej, no już trudno. Potem spróbuję tu wrócić po tą skrzynię. <clears throat> Teraz nie ma co kombinować, i tak mnie zeżry, i tak mnie zeżry, no to bez sensu w ogóle. Tu też jest skrzynka, ale nie taka fajna, no. Hop, łapaj się do góry po pieniądze. Tam pewnie był jakiś fajny itemek. Czy nie, no itemków to tu nie ma fajnych, ale... Co? Gdzie? O, o, żywy łajzy. Na ziemię. We dwóch na jednego. Kozaki. O, dobrze, na glebę. Trzech was tu jest.
Masz, jeb z kolców. O, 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 aniołek do odstrzału. Zgasł cały pigułę. Hop. A, i tutaj dziabnięty. Hop. Bo ich tak trzeba, kurde, podziabać trochę. Tak. Jak go tak przebiję, to on wtedy spada na ziemię. Jakbym mu skrzydełka podciął, a potem mu mogę podciąć już normalnie skrzydełka i przebić. A, fajne mają koziki, patrzcie. O, już nie zobaczycie. Ale fajne, fajne. Nie powiem. O! Coś złego się czai u góry. Ale to... O! Skacz, Maciu, Maćku, skacz. Op. Nie, to był Run Forest Run. Nie, pomyliło mi się. Run Forest Run. Ale... Wronku, przylep się do ściany teraz. Odbij się od tego, zgniataj te łajzy. Zgniataj je, zgniataj. Zgniataj je, wojna. Jedną za drugą. Hop. Zgniataj, zgniataj, wszystkie łapaj, dobrze. Hop, to jeszcze nawet żyćko się odnowiło. O, skubany, patrzcie się. Dobra. To w takim razie celujemy. Hop. Hop. Ach, jak pięknie poharatało. Łehehe. Skubane to przyleciało już mnie pogryźć. <clears throat> Okej. Znów animacja. Czyżby znów robal? O, zaskakujące. A gdzie jest? A, chronosfera przyczajona. Czy tam chronomanta, czy chrono coś. No nic, w takim razie trzeba w tą mańkę uderzać. No i co tu mamy? Tu mamy całkiem fajną budowlę, która wygląda na orkową. Gdyby nie to, że orków tu nie ma w tym świecie, to powiedziałbym, że właśnie jest ona orkowa. No a jak nie ma, to nie ma. Uuu, po suficie. Mhm. Mm. Nie wiem, może w tą stronę, tu, tędy, o. Dawaj, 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 dawaj. I co? A tutaj też mogłem wyjść. A nie, dobra, jest to piętro wyżej, okej. Czyli co? Czyli chyr, otwieram kratę.
A nie, zjeżdżam tą fajną itemką na ziemię. Ma gdzieś jakieś przyczajonej skrzynki czy coś takiego? Fajowskiego nie, jest tylko... Hop, możliwość skakania tam. Hop. Tu sobie mogłem zeskoczyć. Ja jeszcze zerknę, czy tu czegoś... No patrz. Czy tu czegoś nie ma, ale wychodzi na to, że nie. O! Tu mogę wyjść do góry. O, no i proszę, jednak się coś znalazło. Na dachu ładnie tu, kurde. Tarasik, tarasik widokowy. Hop, dobra, ładuj w dół. Hop, na dół, pięknie. No to teraz biegusiem jeszcze całkiem na dół. Hop, fajne takie budynki, podobają mi się właśnie takie orkowe. Aż ta łajza. Dobra, to teraz się rozglądnę, czy tu przypadkiem gdzieś nie ma jakichś nagród właśnie przyczajonych pudełeczek. Tam coś jest. Mam mapę? O, jako taką mam. Jestem tu i patrzę. No tak, tu wyszedłem, tu przebiegłem najpierw, tu, potem bla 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 pod ziemią tu. Teraz lecę tu. I jeszcze jedna tu będzie jakaś. No, a tutaj właśnie, tu były nagrody. Ciekawe, czy bym dał radę dolecieć aż tam. A spróbuję. A co? Co mi szkodzi? I biegusiem, patrzcie, jak ładnie stoi w miejscu. Nie, nawet nie stoi w miejscu, ale... Ale w spowolnieniu mnie zeżarła, no to oszustwo jakieś. Pff. Dobra, ostatni punkt kontrolny. No nic, w takim razie nie dolecę. Hop. No. Tam nie dolecę, to trzeba biegiem, no. Do przodu. Potem jakoś tam spróbuję. O! Tymi wężowymi tunelami. Eee, a wybaczcie. Ziewa mnie. No, wężowymi tunelami będzie trzeba spróbować. I po prostu jeszcze raz. O, co tu? Aha, tak sobie dookoła skałki mogę pobiegać, dobra. To nieważne. Wiecie, ja tak staram się wyczaić, czy tu gdzieś nie ma jeszcze jakichś przyczajonych. O, o! Nie przeciwników. Jeps. Lego, łajzę.
Pół i tego też. Pół. Pięknie. No i biegniemy dalej. Te czerwie skubane ogromne są. Coś jest. No nie, to tylko element ozdobny, dobra. O, cię, prawie kleksa szczeliłem. Fuck me. Przelecisz, przelecisz, dobra, przeleciało się. Się zastanawiałem, czemu dziura, jak nie ma dziury. No, to się zrobiła. Kurde. Wyłażą z podłogi jeszcze łajzy, kręci się to wszystko, ja cię pierdykam. No i po sznurku do mnie, jasne. Dobra, chodźcie. Hop. To ich fajnie wyrzuca, dobra. Hop, rozrzucam sobie ich tak na boki. Hop, hop, hop. Hop, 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 do, daj, dawaj, tak sobie porozjeżdżam ich. Hop. Hop. Hop, tu gdzieś był jakiś dostrzał. Nie, wojna, bo teraz prze, przejdziesz przez granicę, chłopie. Wyluzuj trochę. Hop, ten z ping-ponga poleciał, no. Dobrze, no to ich się tutaj fajnie zrzuca, bo jak się zrzuci taką jedną łajzę z drugą, to jest tyle dobrze, że nie trzeba się potem męczyć bardziej z tym, nie? A cię pierdziel. Tam ludzie mieszkali. <clears throat> No, a ja dotarłem do jakiegoś ołtarzyka. Nie wiem, może trzeba pierdyknąć rękawiczką. Nie. Skakać to na pewno nie trzeba będzie tam w dół. No dobra. Może ten ołtarzyk to jakaś ściema. A, czerwie tam. Zwłaszcza, że jak widzicie na mapie, to, to mam iść tu w lewo. A! No, w dół. Dobra. Trzeba hopać. Może z góry hopnę. No, aż nawet nie po... O! Prawie wpadłem w maszynkę do mielenia mięsa. A miałem powiedzieć, że w ogóle nie potrzebowałem... O, tu też jest wyjście na górę? Dobrze, to dawaj na górę. Czy nie ma tu czegoś ciekawego? A, jest łajza. Hop. A tak to nie mogę rozjechać.
O, masz po pysku, śmierdzielu. No. Prawie wpadłem w maszynkę do mielenia mięsa, bo tak bez zabezpieczeń, żadnej barierki, no po prostu jakby tu wpadł sanepid, przecież by zamknął tą całą imprezę. Kręcisz sobie zegarkiem, dobrze. Juhu! No wojna, ładuj w dół. Hop, na dół. Sam, samisieńki dół, byle nie na piasek. Bo na piasek to się źle skończy. Okej. Jakby to teraz ładnie rozkminić. Dobra. To może do góry. A, tak to rozkminić. Dobra, już, już kapię. Hop, do góry, do góry, do góry. O cię pieron, bo to przecież nie zatrzymuje czasu, tylko go spowalnia. No, ale chłopie. Weź ty jest łajza. Puśćcie tego. Hop. Czekaj, czekaj, wyłaź teraz. Szybciutko, szybciutko, dobrze i w dół. Hop, miejmy nadzieję, że... A, chyba dobrze dotarłem. Hop, do widzenia panu. No i od razu do mnie przyszły duszyczki. Okej, chyba tu. Jakieś takie zakurzone tu. No patrzcie, tak jakby zakurzone. Dobra, jestem po drugiej stronie, to najważniejsze. O, leci kolejna łajza i uwaga. Hop. Hop. O, ty mendo. Masz, o, ty spadłeś ładnie. Tak jak, tak jak chciałem, żebyście wszyscy polecieli. Hop. Drugi. Hop. Trzeci się podbił od murku, tego sobie zamknął w pół. A tamtego chyba mi się zdaje, że zabiło. Dobra, i teraz zaś w którą mańkę trzeba uderzyć? Tam mam do wylecenia w górę, no to zaraz, bo tam idę dalej. Tu idę teraz. Tu znowu ten śmigło i maszynka do mielenia mięsa. P, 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 p. Coś tam jest w ogóle u góry? Coś jest. Tutaj górą się jakoś przechodzi, ale czy tam coś jest właśnie? Dobra, na, na razie się i tak nie dowiem. Na skały chyba mogę przecież zeskoczyć, nie? No. Dobra, to ja jeszcze tu pobiegam po okolicy, ale tutaj chyba niczego ciekawego nie znajdę, co najwyżej właśnie tam u góry gdzieś nie mogę dostać. O Jezusie.
Tu coś ciekawego jest. Czerwona skałka. A jak czerwona skała jest, to powinny być gdzieś wybuchacze, żeby się tą czerwoną skałą zająć. Tu już jest piasek. A piasek równa się łajzy czerwie. Ha, ale ja obszedłem ten kryształ, no to po co on tu jest, jak przecież niczego nie zasłania. Mogę wejść z jednej i z drugiej strony kryształu, czyli chyba to pic na wodę fotomontaż. Dobra. No cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak wziąć i hycnąć do góry. O! Hop. Pan wyleci. A, jeszcze nie, jeszcze się utrzymał na krawędzi, to teraz. Hop. Poszedł. Tu, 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 tu. No i przyszło wszystko ładnie. No i teraz tak, znów trzeba szybko sprawdzić, czy tu czegoś nie ma. Co jest u góry? A, u góry jest w pigułę tych pierdołów. O, co więcej, dopóki ich nie pozabijam. Hop, to wszyscy idźcie mi stąd. Hop, w pół go, tak jest. O, tego też już możesz. Jeszcze jakieś łajzy przyszły. Hop. I hop. A, bo tu się nowe robią mędy jedne. Ja sobie przekręcę kółeczko. Hop. Rzuć w niego. Hop. No, to ładuj. W ziemię. Tak jest. I pakuj po tych mędach. Wszystkich naraz. I hop. I wszystkich naraz. Tak jest. I tego też rozetnij w pół. Pięknie. I tego też. I niech się tamten jeszcze załapie. Jeszcze, żeby oni mnie tak... Czemu oni mnie tak trafiają? Jakiś specjalny? Nie, no przecież taka sama łajza jak te wszystkie tu, no. Już? Już, dobrze. Podziękował. Okej, mam wybuchacz. Co ja nim mogę wybuchnąć? Nie, może tu coś wybuchnę tym. Nie. Pomyślmy, czy ja zdążę na przykład tu gdzieś coś rzucić? No skąd? Nie zdążę. Może on był tylko do walki. Dobra, ładuj na dół. Panie wojna, bo tam coś otworzyłem. Nie? Jeszcze nie wiem co.
Dobra, na kamyczki i kombinujemy. Hop, do góry. Nie, powaga, nie mam pojęcia, co ja otworzyłem. Tam chyba nic nie ma i tak, na tym balkoniku. Tylko wiecie, no jest tak, tak, tak sobie, żebym tam bardzo chciał iść, ale nie mam pomysłu, jak to uczynić. Więc idę dalej. No a dalej co? Nie, tutaj nie. Coś trzeba wysadzić w takim razie. Jedno. Może tą korbę, tą, tą całą kręcia. To tu, o. Co się w ogóle dzieje, jak ja sobie to, to tu obrócę, no? Co się stało? Coś włączyłem. A, a, dobra. Okej, jednak w dół. Tu mi niepotrzebne. Winda w dół. No to tego szczegółu nie zauważyłem, że tu gdzieś świeci niebieskie światło. Nie to. A gdzieś wyżej? What the fuck? Aj, do góry, do góry, do góry. Co do wafla. Może to nie służy do rozwalania tego. Nie. Tu jest, czekajcie, w lewo od mojego. Hop. Czyli w lewo. Po lewej stronie tej dużej kulki, tak jakby, czyli tam. A, no to teraz ma sens, po co tutaj jest to czerwona skałka. Tylko teraz jakby się jej pozbyć? Pieron. Tędy nie cirnę. Dobra, to próbujemy tak. Biegusiem. No i nie zdążyłem. O, świetnie. Jeszcze mnie zacięło. Mmm, lecący wojna. Dobra, skoro pan Wojna chce sobie polatać, to w takim razie jest to akuratne miejsce, aby zakończyć dzisiejszy odcinek, bo i tak jak widzicie, nie, nie widzicie, wciskam guziki, ruszam myszą, skakać nie mogę, nic nie mogę, broni przełączyć, no przełączyć mogę, ale to jak widzicie nic nie daje, bo on leci. Dobra, no to dobra, tak jak mówię, on tutaj poleci sobie, polata, a ja będę się z wami żegnał, no i oczywiście już jutro więcej Hearthstone'a i Darksiders. No a na dziś kończymy tak, że pozostaje wam tylko zalajkować fanpage, no i zasubskry- zasubskrybować kanał. Dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia już jutro.